Witanko nocą. No ja tutaj już sporo siedzę i sporo kombinowałem. Miałem właśnie te kolumny sprawdzić albo na A K czterdzieści cztery, albo, hmm, hmm, albo na P M dwadzieścia dwa. No okazało się, że na P M dwadzieścia dwa jest jednak łatwiej, bo nie muszę sprzęgać żadnych kabli, podłączam tylko pod kable od subwoofera, bo yy, cinch jest tylko od wysokotonowego głośnika w P M dwadzieścia dwa. No i tak samo jak połączę te bluesy, mimo że one mają sprzężone wszystkie trzy głośniki pod kable, to gra tylko bas, co jest dziwne. No i tak oto doszedłem do wniosku, że one też pierdziały na P M dwadzieścia dwa, czyli byłem pewny, że to jednak wina kolumn, ale <laughs> co się okazało, przypadkiem do tego doszedłem, że to w dużym stopniu wina tych otworów rezystancyjnych, które sobie zgrabnie pozatykałem mm, klejem na gorąco, bo no zaklejając zwykłą taśmą, to i tak by mi to się wyrwało. Także no uszczelniłem trochę jeszcze ten klej na gorąco, bo te pałki były trochę za luźne i powciskałem to na styk. Nie jest jakoś idealnie nadal, bo być może jeszcze lekko problem leży we wzmacniaczu wieży, bo podłączając z powrotem z P M dwadzieścia dwa, gdzie tutaj furgot całkowicie zlikwidowałem. Bas był czyściutki, ale podłączając z powrotem pod Diorę jednak, jak to tam Łukasz nazywał, yy, nadal troszeczkę brumi, ale już nie tak bardzo, także jest o wiele lepiej. I pokażę Wam to jeszcze raz na przykładzie, no na porównaniu P M dwadzieścia dwa, która ma jednak no, głębszy bas od A K czterdzieści cztery, bo A K czterdzieści cztery jest tylko głośniejsza, ma więcej średnich tonów, ale P M dwadzieścia dwa ma naturalniejsze, głębsze basy. Dlatego będziemy porównywać z P M dwadzieścia dwa, bo jej brzmienie jest bardziej zbliżone do tej diery, Diory, tyle że Diora ma, znaczy Diora, no te bluesy mają więcej średnich tonów, więcej przestrzeni, takiej wię-, wię-, więcej pełni i dlatego ona brzmi najlepiej. To brzmi najlepiej ze wszystkich moich sprzętów. Zdecydowanie to brzmi najlepiej. Nawet jeśli jeszcze trochę pojawią się jakieś tam problemy z tym basem, to na tym i tak się najlepiej słucha. Ale dobra, już nie owijając w bawełnę, zobaczcie, Bas na full. Tutaj przy wieży no troszeczkę zdjąłem, żeby nie było przesteru. O, bo tak jest na maksa, a ja troszeczkę zdejmuję. Przy korektorze jest tak na trzy czwarte, albo nawet na, no na cztery piąte te basy podniesione, także jest bardzo wysoko na wieży. Jedynie nie dawałem na maksa, żeby przesterów nie było, no bo wiadomo, że też one nie są jakoś tak skonstruowane, żeby można było bas dać na maksa jak w Harman Kardonie czy, czy w tych J V C, no bo to nie ta konstrukcja, ale jest, no, jest znacznie lepiej. No i posłuchajcie teraz P M dwadzieścia dwa. Bas na maksa, sopran na maksa. I Diorka. Fantastycznie to brzmi. Także problem okazał się w tych cholernych otworach rezystencyjnych, które pewnie, y, pierwotnie nie harczały, ale być może tam gdzieś się poprzesuwały te, te gąbki, te uszczelnienia i to one furgoczą, dlatego żeby już tam w tym w środku nie grzebać, bo mi się nie chciało tego rozbierać, zresztą nawet nie wiem, czy bym to umiał rozebrać, po prostu pozatykałem te otwory rezystencyjne i tyle. Jest spokój, jest o, o wiele lepiej, o niebo lepiej. Teraz naprawdę super się tego słucha. Bas jest całkiem ładny, czysty i naprawdę super to teraz brzmi. Jeszcze może trochę te soprany są przesterowane, no ale ja tak lubię, no mógłbym jeszcze ciut zdjąć, ale, ale lubię, jak jest dużo sopranów, te smaczki takie sopranowe, także mi to nie przeszkadza. No i jeszcze raz zobaczcie, o ile słabiej gra P M dwadzieścia dwa. Oj, może już na następnym nagraniu, albo na wcześniejszym.
Może... Mm, she's got the look. Pięknie, tak przestrzennie i tak, no, mm, może, no basowo to one ciągle nie są jakimiś potworami, ale dźwięk jest super, taka pełnia, mega, te średnie tak fajnie wypełniają yy, całą tą przestrzeń, że naprawdę brzmi to jak coś potężnego, ale, ale nie jakoś tak powalająco basowo. No i dobrze, bo ja też nie lubię właśnie jak tak coś basowo łupie, dlatego mało słucham J V C, mało słucham Sharpa, bo one za bardzo napierdzielają tym basem, chociaż w J V C da się trochę zdjąć, no ale jemu wiadomo, sopranów brakuje. No i w Sharpie też sopranów brakuje, a basów nawet się nie za bardzo da zdjąć, także to mi się teraz najbardziej podoba, zdecydowanie. P M dwadzieścia dwa gra ładnie, A K czterdzieści cztery też, ale Diorka na tych kolumienkach pokonuje to wszystko, zmiata. To jest dźwięk naprawdę koncertowy. No i miałem jeszcze raz przejść na P M dwadzieścia dwa, żeby pokazać różnicę, także dam głośniej i, i przeskakujemy na P M dwadzieścia dwa.
Walking like a man, hitting like a hammer, she's a juvenile scam. Never was a quitter, tasted like a raindrop. She's got the look. And she goes.
No i po przejściu na Diorę nawet na, na tych wokalach słychać tą potęgę. No. Hmm, jako że specyfika tych kolumn jest taka, że potężnych zejść one nie mają, ale mają potężne brzmienie bez jakiegoś mega basu, ale jest naprawdę takie, no, rob-, robi wrażenie. To jest wielkość jednak, jest moc.
Super to brzmi. Dobra, już was nie zanudzam dziesięcioma filmami o Diorze. Zmykam, hej.